To są wydarzenia 24. Karolina Soczewka. Witam Państwa w czwartek 15 czerwca na zegarach 20, a przed nami. Sejmowe nie dla unijnego mechanizmu relokacji migrantów. Posłowie przyjęli dziś specjalną uchwałę, która zobowiązuje rząd do stanowczego sprzeciwu wobec paktu zakładającego tak zwaną obowiązkową solidarność. Za przyjęciem uchwały autorstwa PiS głosowało 242 posłów, przeciw było 5, a 34 wstrzymało się od głosu. Ale to nie koniec tematu. Zdaniem prezesa PiS w sprawie relokacji migrantów powinno odbyć się referendum. W trakcie głosowania w Sejmie posłowie koalicji, ale także Lewicy wyciągnęli karty. O tym, dlaczego Lewica nie głosowała, mówił w gościu wydarzeń Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu i współprzewodniczący Nowej Lewicy. To ważny dzień dla frankowiczów. Unijny Trybunał Sprawiedliwości orzekł w sprawie kredytów hipotecznych we frankach. Chodzi o tak zwane wynagrodzenia za korzystanie z kapitału po unieważnieniu umowy kredytowej. I już wiadomo, że bankom nie należy się wynagrodzenie z racji, że klienci korzystali z ich kapitału. Trybunał uznał, że w przypadku uznania umowy kredytu hipotecznego zawierającego nieuczciwe warunki za nieważną, konsumenci mogą żądać od banku rekompensaty za wykraczającej poza zwrot zapłaconych rat miesięcznych. Prawo Unii stoi natomiast na przeszkodzie temu, by banki dochodziły podobnych roszczeń względem konsumentów, dodał Trybunał. I jeszcze jeden wyrok: na czas trwania procesu sądy mogą zawieszać spłaty rat kredytów frankowych. To przełom dla sektora bankowego i wszystkich tych, którzy mają kredyty we frankach. W sądach toczą się tysiące spraw dotyczących kredytów frankowych. A więcej informacji w tej sprawie ze strony frankowiczów oraz banków już za kilka minut w temacie dnia. Proszę być z nami. Zmieniamy temat. Ruszyły przesłuchania lekarzy i pielęgniarek ze szpitala w Nowym Targu, którzy opiekowali się 33-letnią ciężarną, zanim zmarła na sepsę. Ich zeznania mają pomóc w ustaleniu, jak doszło do śmierci kobiety. Kobieta trafiła na oddział w piątym miesiącu ciąży z bezwodziem. Po 3 dniach zmarła na sepsę. Wcześniej USG miało wykazać, że płód jest martwy. Po śmierci 33-latki w wielu polskich miastach odbyły się protesty. Dziś przesłuchano już część personelu szpitala. W kolejnych dniach wzywane będą kolejne osoby. Zgodnie z zapowiedzią mają być to pielęgniarki, lekarze i położne.
Zgodnie z zapowiedzią w temacie dnia o przełomowym wyroku Unijnego Trybunału Sprawiedliwości, mówiącego, że bankom nie należy się wynagrodzenie po unieważnieniu umowy kredytowej za to, że klienci korzystali z wypłaconego im kapitału. Tak orzekł dziś TSUE i taka też wcześniej była opinia rzecznika Trybunału, a te wyroki TSUE zazwyczaj się z opinią pokrywają. Z Luksemburga Andrzej Wyrwiński. Monika Kubiaczyk ze mną i z Państwem.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mam nadzieję, że dobry i już nie burzowy chciałam zapytać, ale patrzę na Polanę Szymoszkową za tobą i takie czarne chmury nad tym naszym śpiącym rycerzem się gromadzą.
Oj tak, no ciekawie.
Za to w Mikołajkach proszę bardzo.
Też trochę ciemny, ale faktycznie słońce się przez nie przebija.
Ale jeszcze przebija.
Dokładnie. I tak też będzie przez kolejne dni. Tak jest już od kilku dni, czyli mamy sporo chmur na tym niebie. No i gdzieś tam wśród tych chmur zawsze się znajdzie taka czarna, z której trochę popada i być może zagrzmi. I stety, niestety taka sytuacja będzie trwała, chociaż pokusiłabym się o twierdzenie, że stety, bo jest i deszcz, są przejaśnienia, jest ciepło.
No pytanie, czy ten burzowy, nawalny deszcz faktycznie jest tym opadem, który...
Na pewno nie, ale cieszmy się tym, co mamy. Przynajmniej to, przynajmniej już nie ma pełnego słońca, które wysusza wszystko.
No tak, z dwojga złego lepsze to niż nic.
Trochę popadało, z tego chociaż możemy się cieszyć. Na wschodzie. Nie.
Jest 20:30, Karolina Soczewka. Witam Państwa w wydarzeniach 24, a przed nami jeszcze. Inflacja w Polsce hamuje. W maju wyniosła 13% rok do roku. Tym samym potwierdziły się wstępne szacunki GUS-u. Teraz Szczecin i policyjna akcja na ulicy Kasjopei. Nieoficjalnie z balkonu jednego z budynków padły strzały. Rozkochiwał, a potem z zimną krwią mordował kobiety, by przejąć ich majątek. W Koszalinie zapadł wyrok w sprawie Mariusza G. z Kołobrzegu, okrzykniętego przez media krwawym tulipanem. Mężczyzna za zabójstwo trzech kobiet ma spędzić za kratkami dożywocie. Skazanego Mariusza G. nie było dziś w sądzie, nie chciał być doprowadzony z aresztu na ogłoszenie wyroku. Wczoraj podczas mów końcowych po raz kolejny przepraszał rodziny ofiar. Schemat za każdym razem był podobny. Najpierw skazany rozkochiwał w sobie kobiety i uzależniał psychicznie, później zabijał. Na zamordowane na podstawie fałszywych dokumentów zaciągał pożyczki i przejmował ich mieszkania. Jego ofiarą padły kobiety w wieku 31, 37 i 54 lat. Wyrok nie jest prawomocny.
Z Paryża na Majorkę Iga Świątek pojawiła się na zakończeniu roku szkolnego w Akademii Rafaela Nadala. Widok dwóch wielkich gwiazd tenisa budził ogromne zainteresowanie, a Iga Świątek po raz kolejny udowodniła, że ma spory dystans do siebie. Dostała też studencki kapelusz. Stanisław Wryk. Krótka przerwa w wydarzeniach 24. Po niej więcej sportu, choć nie o tenisie. Tym razem wracamy za 2,5 minuty.